Siema, siema, Biegunka Team.
Почему?
Znajdujemy się na
И так
Потому что мы сейчас,
Fronalpstock
мало.
потому что под присмотром сейчас здесь посмотреть.
w Szwajcarii. Taki mamy widoczek.
Как панорамно делать? Вот так вот вести вертикально?
Я уже могу. Я что ли беби?
Jest hardkorowo.
Ты немножко, а то резкие движения у тебя могу.
Widoczki. Pozdrawiam wszystkich na TikToku.
Я уже могу сама.
Życzę miłego dnia i takich widoków. Jeszcze wam szybkiego pokażę. Przyjechaliśmy tam, tam jest kolejka. Już tam zrozumiem, pokażę. Tutaj. Tu jeszcze restauracja. Fronalpstock. Ludziów jak mrówków. Tutaj selfie, punkt. Ja tu se z dołu selfie zrobiłem. Takie widoczki. Moc.